Witam, witam, widzowie, zapraszam na pierwszego vloga z stajni. Więc zebrałam się, zjadłam śniadanie, w sensie zjadłam orzechy, pojechałam do stajni. Tutaj widzicie Tanga i Erika. I ten dziad, kurde, patrzcie, co zrobił. Powywalał wszystkie baloty, dałam im śniadanie. I tutaj pokazuję, no. Wszystko powywalał, kurde, musiałam to posprzątać. Następnie ich wyprowadziłam. Najpierw poszedł Tango, później poszedł właśnie Erik. Dałam im siana i musiałam ogarnąć te baloty. <laughs> Tak, tak, tak. Tutaj chwalę się, jaką mam super torbę. Mam na ciebie paragraf. Następnie pojechałam do urzędu gminy odebrać swój dowód osobisty. Kiedy odebrałam dowód, pojechałam do sklepu. Tu widzicie, co kupiłam. Brzoskwinie, winogrono. Pięknie, ale średnia była ta brzoskwinia. Tutaj zmiana fitu. Zjadłam obiad. I przyjechał do mnie Kacper SJ Horses. Następnie wzięłam Erika na lonżę. Posprzątałam i <laughs> tu macie jeszcze urywek z lonży. Stępik. I pojechaliśmy do Maka. Jeszcze wcześniej byliśmy na lodach właśnie, o. Jup. <laughs> I tu jedziemy już z powrotem na stajnię. Nagraliśmy pierwszy odcinek na nasz kanał, więc zapraszam. Tutaj koniki już pozamykane. I jechaliśmy do domu.